Witam serdecznie dzisiaj o poranku, ale silne wzrosty na giełdzie w Chinach. O tym sobie będziemy dzisiaj mówić, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Zachęcam na samym początku do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków i przypominam, że mówię do Was przede wszystkim jako zarządzający aktywami w niezależnym domu maklerskim SA. Jeżeli chcesz zobaczyć, jaka jest efektywność i skuteczność mojej pracy, to w prawym górnym rogu jest specjalny link do materiału, który o tym opowiada. A jeżeli chcesz dołączyć do tych kapitałów, którymi zarządzam, zachęcam do kontaktu. Na dole jest specjalny adres e-mail, na który warto wysłać zgłoszenie. A teraz zaczynamy. Szanowni inwestorzy, ale zanim będziemy sobie mówić o wzrostach na giełdzie w Chinach, najważniejsza informacja, która się pojawiła już pod koniec poprzedniej sesji w Stanach Zjednoczonych, to przede wszystkim o tym, że Ukraina zgodziła się na porozumienie z Amerykanami w sprawie surowców i w piątek, najbliższy piątek, już za 2 dni ma być w Stanach Zjednoczonych podpisane taka deklaracja, takie oświadczenie, taki deal ma być podpisany. No i oczywiście przypominam, oznacza to, że surowce stają się teraz niezwykle istotną klasą aktywów dla rynków finansowych, bo wygląda na to, że był to i jest cały czas klucz do zrozumienia sytuacji na Ukrainie. Będziemy to oczywiście intensywnie śledzić. Natomiast wczoraj w Stanach Zjednoczonych pojawił się raport, lutowy wskaźnik zaufania konsumentów, który bardzo gwałtownie spadł. Spadł bardzo mocno, najsilniej od 2021 roku i jak widać tutaj na tych wykresach, które są w tle, mamy negatywne zjawiska związane z oczekiwaniami inflacyjnymi, które rosną i wskaźnikami, które pokazują zaufanie i oczekiwania, które spadają. I to jest taka negatywna mieszanka, która wczoraj doprowadziła do spadków indeksów giełdowych i do negatywnych emocji. Po prostu nie tak miało być, gdy Donald Trump zostaje prezydentem. Reakcja uczestników życia gospodarczego powinna być według wcześniejszych założeń wyraźnie optymistyczna, a tutaj nagle dostajemy informację o takim dynamicznym spadku. Natomiast co pcha indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych do dołu? I widzimy tutaj, że Bloomberg wyznaczył wiele czynników, które prowadzą teraz do zmian wartości indeksów giełdowych. No i widzimy, że najbardziej pcha do dołu momentum, czyli impet, czyli po prostu zachowanie ceny na giełdzie papierów wartościowych i to ma największy negatywny wpływ na rynki na giełdę papierów wartościowych, a gdzie inwestorzy widzą największy potencjał? W spółkach value, co widać na tym wykresie. I zobaczymy, kiedy po prostu impet tendencji spadkowej się wyczerpie, chociaż proszę zwrócić uwagę, że wczorajsza sesja w Stanach Zjednoczonych potwierdziła po pierwsze istnienie półrocznej linii trendu wzrostowego, a po drugie że zatrzymaliśmy się znowu w okolicach średniej 100-sesyjnej, średniej półrocznej na indeksie w Stanach Zjednoczonych, więc jeżeli się okaże, że dzisiaj albo w najbliższym czasie dojdzie do nawrotu optymizmu, no to możemy mieć do czynienia z końcówką lutego o prowzrostowym charakterze. A dlaczego taka zmiana może mieć miejsce? Bo przypomnę, dzisiaj po sesji mamy super istotne wydarzenie dla sektora technologicznego, czyli będziemy poznawać wyniki Nvidii. Nvidia, zwłaszcza prognozy oraz odniesienie się Nvidii do pojawiających się konkurentów z Chin, czyli DeepSeek. Zobaczymy, czy da optymizm, czy pesymizm dla giełd papierów wartościowych i od tego będzie zależała końcówka lutego na giełdach. Jeżeli optymizm się pojawi, to myślę, że i Nasdaq, który też walczy o średnią 100-sesyjną, się obroni i będzie szansa na to, żeby już na tych poziomach zakończyć korektę na Magnificent Seven, czyli na indeksie spółek tych najbardziej technologicznych, a na razie, jak widzimy tutaj na wykresie, korekta, czyli obsunięcie od szczytu wynosi 10% i jest takim klasycznym ruchem, który występuje dość często, raz na kilka miesięcy, co pokazuje wykres, który jest w tle. Będziemy się temu intensywnie przyglądać i przypominam, dzisiaj o 22 specjalny komentarz na żywo z informacjami o Nvidii. No i będziemy do tego się dzisiaj wieczorem odnosić. Zobaczymy, jak później rynki na to zareagują. Drodzy Państwo, po wielu miesiącach zmagań znowu korelacja między obligacjami a rynkiem akcyjnym staje się ujemna, co oznacza, że obligacje stają się zabezpieczeniem na wypadek ruchów, które się dzieją, negatywnych ruchów, które się dzieją na giełdzie w Stanach Zjednoczonych. No ale zobaczymy, czy rzeczywiście do tego dojdzie i czy taki ruch na amerykańskich obligacjach będzie miał miejsce. Rentowności amerykańskich obligacji są w okolicach 4,30, gwałtowny spadek z ostatnich dni widać po prostu jak na dłoni oraz przyspieszenie oczekiwań co do głębokości dalszych obniżek stóp procentowych. Już na radarze znowu pojawiła się trzecia obniżka do dna cyklu obniżek stóp procentowych. Na razie rynek wycenia kolejną obniżkę prawdopodobnie w lipcu albo w czerwcu tego roku, pod koniec tego roku drugą. No i pojawia się trzecia na radarze w okolicach pierwszej połowy 2026 roku. I ciekawe zjawisko obserwujemy też na spreadzie między dwójkami a dziesiątkami amerykańskimi. Obserwujemy tutaj, że mamy znowu powrót inwersji. Inwersji, czyli że spread staje się ujemny między krótkoterminowymi papierami a obligacjami dziesięcioletnimi.
Dodatkowo my obserwujemy też ciekawe zjawiska na niemieckich obligacjach, które nie są kupowane tak mocno, czyli rentowności nie spadają tak szybko jak amerykańskie obligacje. Widzimy tutaj stabilizację i niewielki ruch. Bez zmian jest też praktycznie w oczekiwaniach co do przyszłości stóp procentowych w strefie euro, ale na tym następnym wykresie chciałbym się dłużej zatrzymać. Dlaczego? Ponieważ on pokazuje spread, czyli różnicę między rentownościami niemieckich i amerykańskich obligacji. No i co tutaj widzimy? W ostatnich dniach, a zwłaszcza po wyborach w Niemczech, mamy gwałtowny spadek spreadu. Spadek spreadu wywołany przede wszystkim spadkiem rentowności amerykańskich obligacji, co oznacza, że gdy ten wykres na dole US Treasury minus DBR, gdy spada, rośnie atrakcyjność europejskiej waluty, a spada atrakcyjność amerykańskiej waluty. I ten wykres, który spada, to jest właśnie główny powód, dlaczego w ostatnich godzinach mamy wzrosty euro-dolara i znowu testy oporów w okolicach 1,05, a nie spadki. I dlatego też między innymi nie można mówić o globalnej awersji do ryzyka, ponieważ amerykański dolar nie jest kupowany. Euro rośnie na wartości, inwestorzy nastawiają się moim zdaniem coraz bardziej, że będziemy świadkami wkrótce wyjścia albo próby ataku na 1,0550, kluczowy teraz opór. Zobaczymy, czy do tego dojdzie, czy też nie. Natomiast nie widać presji na amerykańskiego dolara, a spadek atrakcyjności amerykańskiej waluty pcha właśnie euro-dolara na coraz wyższe poziomy i warto być tego świadomym. W ostatnich miesiącach mamy coraz większy rozjazd w oczekiwaniach co do przyszłości wzrostu gospodarczego w Stanach Zjednoczonych i w strefie euro. To był też jeden z tych czynników, który prowadził do umocnienia amerykańskiej waluty, ale teraz, jeżeli się pojawią wkrótce informacje po wyborach w Niemczech, że mamy stymulację europejskich gospodarek poprzez między innymi program wsparcia sektora obronnego, bądź też inne jakieś nowe sygnały dotyczące wzrostu, które mogą wywołać wzrost gospodarczy w Europie, to naprawdę pojawią się czynniki, które jeszcze bardziej będą stymulować do wzrostu europejską walutę, zgodnie z tymi scenariuszami, które były zamieszczone 2 miesiące temu, pod koniec 2024, które sygnalizowały, co mogłoby być pozytywną informacją do wzrostu wartości europejskiej waluty. Więc jeżeli zobaczymy, że są podnoszone oczekiwania co do wzrostu gospodarczego w strefie euro, to naprawdę będzie zachęta do tego, żeby cisnąć rynek euro-dolara na coraz wyższe poziomy, czyli po prostu, żeby europejską walutę umocnić. No i widzimy relatywną odporność i siłę europejskich akcji względem Stanów Zjednoczonych na DAX-ie. Na tym wykresie zaznaczam bardzo punktowo, jak ważną rolę odgrywa luka wzrostowa, która kilka dni temu została utworzona na DAX-ie. Do czasu jej utrzymania scenariusze prowzrostowe są zdecydowanie faworyzowane. Jeszcze lepiej wygląda to nawet na MDAX-ie, czyli na średnich spółkach w Niemczech, gdzie ostatni spadek był tylko ruchem powrotnym do linii szyi formacji podwójne dno o dwuletniej charakterystyce, więc sytuacja tutaj też bardzo mocno sprzyja apetytowi na ryzyko. No i teraz przechodzimy do Azji, ponieważ tytuł tego wpisu to Patrz na silne wzrosty na giełdzie w Chinach. Obserwujemy dzisiaj próbę odreagowania pod koniec sesji na giełdzie w Japonii. Dzieje się to bardzo blisko dolnego ograniczenia takiej konsolidacji, która od pół roku się tworzy, więc być może i giełda w Japonii w najbliższym czasie się troszeczkę ożywi, ale przede wszystkim chodzi o wzrosty giełdy w Chinach. Dlaczego to takie istotne? Ponieważ proszę zwrócić uwagę, że mamy nie tylko w momencie tworzenia tego wpisu wzrost powyżej 3% w ujęciu daily, ale mamy przejście ekstremów, czyli maksimów z ostatnich dni oraz przede wszystkim tych ekstremów, które były we wrześniu utworzone, a to naprawdę sygnalizuje nie tylko przyspieszenie tempa w dynamiki wzrostowej, ale też zachęca do kontynuacji tendencji wzrostowej w Chinach oraz na rynkach wschodzących, więc moim zdaniem jest to bardzo dobra wiadomość dla giełdy w Polsce. A dzisiaj rano na Bloombergu jest to tłumaczone między innymi tym, że zbliża się marzec, podczas którego to miesiąca Komunistyczna Partia Chin ma się zebrać i ustalać nowe priorytety oraz kierunki rozwoju gospodarczego i inwestorzy przywiązują do tego wydarzenia dużą wagę, liczą, że będzie też uchwalony nowy pakiet stymulacji chińskiej gospodarki. No i to jest właśnie podstawa takiego bardzo dobrego zachowania, odstającego od tego, co się dzieje w Europie oraz przede wszystkim od tego, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Z dzisiejszych danych nie ma ważniejszych poza sprzedażą domów na rynku pierwotnym w Stanach Zjednoczonych, jednak znaczenie tych danych jest słabe. Przypominam, patrzymy dzisiaj na Nvidię. Obserwujemy także silne dzisiaj wzrosty na rynkach, które nie są uwzględniane przez brokerów na miedzi. Miedź rośnie prawie 3%, to jest dobra wiadomość, ale przede wszystkim wynika z tego, że Donald Trump podpisał nowe prawo, które nakładać będzie cła na metale szlachetne, na surowce, na miedź, stąd też właśnie takie zachowanie. No i to też jest wiadomość, która będzie wspierać rynek, po pierwsze rynek surowcowy, a po drugie będzie sygnalizowała wzrost apetytu na ryzyko, więc zachowanie miedzi wspiera między innymi także giełdę w Polsce. Warto być tego świadomym. A na złocie mamy utrzymanie w konsolidacji, budowę konsolidacji w rejonie 2900 dolarów. No i zobaczymy, co się tutaj dalej wykluje. Każda taka stabilizacja chłodząca wskaźniki to jest solidna podstawa ku temu, żeby prawdopodobnie ruszyć i punktowo zaatakować poziom 3000 punktów. No i przypominam także, wielkie emocje miały miejsce także na Bitcoinie. Bitcoin wczoraj mocno spadł, także tworzy się formacja szczytowa dla wielu uczestników rynku, zapowiadająca być może ruch nawet w okolice 70 tysięcy dolarów, ale ja bym tutaj nie panikował. Moim zdaniem jest ogromna szansa na to, że dojdzie wkrótce do zanegowania takiej formacji. Każdy nawrót nad 90 tysięcy dolarów, utrzymujący się nawrót na ten poziom, byłby sygnałem niezwykłego optymizmu i zachęty do kupowania dalej bitcoina i na utrzymanie tej konsolidacji, w której teraz jesteśmy. Będziemy się temu intensywnie oczywiście przyglądać. Przypominam, że Bitcoin ma taką charakterystykę, że w ostatnim czasie tworzy tego typu półeczki konsolidacji. Nawet występują różne fałszywe ruchy, jak na przykład ruch spadkowy, który wystąpił w sierpniu na Bitcoinie i też wyglądało to na wybicie konsolidacji, ale jednak okazało się, że ruch był fałszywy, dlatego też uważajmy i to bardzo, bardzo mocno na fałszywe wybicia. Moim zdaniem to, co się dzieje na Bitcoinie, to jest pułapka na niedźwiedzie. Jak będzie oczywiście, zobaczymy. Będziemy się temu przyglądać. Korelacja między Bitcoinem a spółkami technologicznymi cały czas występuje, jest dodatnia, ale spada dość wyraźnie. I patrzmy też na krajowe aktywa, które moim zdaniem dzisiaj będą pozytywnie reagować na wieści z Chin, na to, co się dzieje na eurodolarze oraz to, co się dzieje na polskiej walucie, która pokazuje swoją wielką siłę. Obligacje polskie są stabilne. No i jeżeli dzisiaj, w najbliższym czasie WIG20 wróciłby nad poziom 2600 punktów, byłaby to zapowiedź i zachęta i pokaz wielkiej siły popytu na ryzyko. Natomiast inwestorzy będą też dzisiaj pod wpływem czynników związanych z bardziej lokalną specyfiką, czyli oczywiście przede wszystkim tego, co się dzieje w Europie, jak Europa się nastawia i będzie się odnosiła do perspektyw zmian politycznych w Niemczech oraz w całej Unii Europejskiej oraz polityki gospodarczej, która w tym obszarze gospodarczym będzie realizowana. I to jest jeden z głównych tematów. I jeszcze raz przypominam, jeżeli nie ma spadków na eurodolarze, to trudno liczyć na spadki na indeksie WIG20, a jeżeli mamy spadki na indeksie WIG20, a złoty się umacnia, to wiedzmy, że trwa akumulacja polskich akcji przez inwestorów zagranicznych. I ja to tak interpretuję. Dzięki za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków. Przypominam, że dzisiaj o 22 będzie specjalny live z komentarzem na żywo do wyników Nvidii, na który serdecznie zapraszam. Zapraszam także do wszystkich innych materiałów, które się będą ukazywać. No i przypominam, mówię do Was przede wszystkim jako zarządzający aktywami w niezależnym domu maklerskim SA. Więc jeżeli Chcesz obserwować efektywność i skuteczność mojej pracy, to na dole jest specjalny link do strony domu maklerskiego, gdzie są te wyniki publikowane, a w prawym górnym rogu jest link do materiału opisującego skuteczność i efektywność mojej pracy w ostatnich okresach. A jeżeli chcesz dołączyć do tych kapitałów, to zachęcam do kontaktu. Tam na dole jest specjalny adres e-mail, na który warto wysłać zgłoszenie. Dzięki, trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu dzisiaj. Cześć!